Asystent parkowania pomaga podczas wykonywania manewrów. Mierzy odległość między pojazdem a przeszkodą, wykorzystując do tego czujniki ultradźwiękowe w zderzakach. W zależności od pojazdu system wykrywa przeszkody z przodu, z tyłu oraz po bokach. System ostrzega za pomocą sygnałów dźwiękowych, których częstotliwość wzrasta wraz z zbliżaniem się do przeszkody, przechodząc w dźwięk ciągły, gdy przeszkoda znajduje się w odległości około dwudziestu centymetrów z boku i około trzydziestu centymetrów z przodu lub z tyłu pojazdu. Na ekranie centralnym systemu multimediów OpenR Link można zobaczyć to, co znajduje się wokół pojazdów. Zielone pola wskazują przeszkody znajdujące się daleko, natomiast w miarę zbliżania kolor zmienia się na pomarańczowy. Jeżeli przeszkoda jest od dwudziestu do trzydziestu centymetrów od samochodu, system ostrzega poprzez ciągły sygnał dźwiękowy, a przestrzeń na ekranie jest zaznaczona na czerwono. Podczas stosowania asystenta parkowania bokiem ostrzeżenie dźwiękowe aktywuje się tylko wtedy, gdy przeszkoda znajduje się na torze jazdy pojazdu. Pamiętaj, że system działa tylko przy prędkości jazdy mniejszej niż około dziesięciu kilometrów na godzinę. Asystent parkowania wyłącza się automatycznie w pozycji P lub N lub gdy prędkość przekracza dziesięć kilometrów na godzinę. Dźwięk zanika automatycznie, gdy pojazd i wykryta przeszkoda nie przemieszczają się przez kilka sekund. Naciśnij tę ikonę, aby zatrzymać na chwilę dźwięk. Funkcję tę można włączyć lub wyłączyć ręcznie na ekranie centralnym OpenR Link. Proszę przejść do świata Pojazd, następnie wybrać Wspomaganie jazdy, a na końcu Parkowanie. Można wybrać, które preferowane strefy wykrywania przeszkód mają zostać włączone lub wyłączone. Proszę aktywować lub dezaktywować ostrzeżenie dźwiękowe dotyczące pomocy przy parkowaniu, wybrać rodzaj dźwięku i dostosować głośność. Aby układ działał poprawnie, czujniki ultradźwiękowe nie mogą być zalepione błotem, śniegiem i tym podobnymi. Wskazane jest również wyłączenie funkcji w przypadku holowania przyczepy, gdyż przyczepa lub laweta może zakłócić działanie czujników. Gdy system wykryje usterkę, za każdym razem, gdy wrzucą Państwo wsteczny bieg, rozlegnie się specjalny sygnał dźwiękowy, a na tablicy rozdzielczej pojawi się komunikat „Czujniki parkowania do sprawdzenia”. W celu rozwiązania problemu skontaktuj się z przedstawicielem Renault. Na koniec pamiętaj, że jest to tylko system wspomagający i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Kierowca musi zawsze zachowywać czujność na wypadek nagłych zdarzeń, które mogą mieć miejsce podczas manewru.